Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam się w sklepie 16 marca 2024 roku. No i co, dzisiaj powróciły Gwiezdne Wojny, czyli Anakin Skywalker, Padme Amidala, Obi-Wan Kenobi i Darth Maul. Powrócił też dzisiaj MrBeast 6000, Invincible nadal w sklepie, Szczęśliwe oferty to samo, zestawy LEGO nadal w sklepie. I powrócił też dzisiaj Alias i Afera, Briggs Barton za 1200, Pan Dobranoc za 1500, Strzelec wyborowy za 2000, Nieustające dabowanie za 500, Luźniutko za 200, Patka za 800, Omen za 2000, Ekspertka zwiadu za 1200, Świętowanie za 200, AFK za 200, zestaw kiełbas za 1300, jeśli mamy plecak, kiełbas za 1200, hot dog za 300, kiełbasa bojowa za 800, zestaw łodzik imprezowy za 2300. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 1700, festiwalowa fedra za 1200, Zębosolka za 800, Lady Gaga nadal w sklepie, Nora i Anwar to samo, ścieżki jamowe nadal w sklepie, Dominus GT to samo, koła Blender nadal w sklepie, kółka Santa Fe to samo, dopalacz jonowy nadal w sklepie, Lamborghini Huracan STO to samo, Fender Stratocaster nadal w sklepie, obrotowe tupnięcie to samo, Fender Precision Bass nadal w sklepie, mocny wykop to samo. No i co, jeśli sklep Wam się podobał, to pamiętajcie, sub zonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z Wami żegnam, siemneczko.